Siemaneczko, witam Was już w czwartym odcinku Prawdziwe Życie. Teraz sobie musimy iść do naszej pracy. Mamy trzysta złotych, więc to nie jest wcale złota. Dzień dobry, dzień dobry. Widzowie, jutro będzie to, nad czym czekaliśmy. Przepraszam bardzo. Jutro będzie odcinek z Ochotniczej Straży Pożarnej. Czyli jutro oficjalnie, jutro musimy sobie wziąć wolne, więc dzisiaj będzie, no jutro już nie będziemy pracować. Będziemy musieli sobie wziąć wolne. I będziemy w Ochotniczej Straży Pożarnej. No i pięć dyszek jest zawsze zarobione. Dobra, lecimy teraz na desce. Triki umiem. Opa. A. Pam. Co tu się dzieje w ogóle? O Boże święty. Co tu się dzieje? W sumie teraz, jak już tak jesteśmy i jak bohater nas skończy siedemnaście lat, to możemy oficjalnie kupić sobie samochód. Tylko widzowie, w sumie tak my tutaj tak długo jesteśmy już. Nie mamy co, na, nie mamy co dzisiaj robić w sumie. W sumie, ale tak moim zdaniem możemy coś posprzątać dzisiaj jeszcze, no bo dzisiaj musimy trochę kasy pozarabiać, bo jak jutro mamy mieć wolne, to trzeba trochę kasy zarobić. Zaraz poszukamy. No, jedzonko jest dzisiaj. Więc lecimy dzisiaj sobie na jedzonko. Poro-, porozdawać. Myk. Myk. A i widzowie, jeśli chcecie następny odcinek, to zostawcie tutaj tak trochę lajków, tutaj zostawcie tak z dwa. To wtedy obiecuję, że nawet będzie daily. Nawet. Myk. Dobra, tutaj pierwsze jedzonko to jest z mojej restauracji. Dobra, trzeba tutaj powie... A nie, no tutaj jest no. Tutaj dzisiaj będziemy pracować na niej. Tutaj proszę. Dobra. I mamy tutaj. Dzisiaj sobie trochę tutaj popracujemy. Dobra, to zobaczmy szybko, na kąt jeszcze mamy. A dobra, to chyba jest, tak się nie mylę. No dobra. Dobra, to lecę na razie. Podejrzewam, gdzie to jest. Ale chyba do końca nie wiem. Teraz lecimy w sumie. To nie jest tu.
To do szkoły dostałem. Czy to jest dokładnie w jakiej sali? My już ukończyliśmy tą szkołę, więc jakoś później nie potrzeba. O nie, więc tutaj co? To tutaj miał być ktoś. Dzień dobry. O, dobra. Plus dwie dyszki. No to widzowie, jest takie zamówionko, to dwie dyszki. Zamówionko takie dwie dyszki, no to to nie jest złe zamówionko. Dwie dyszki to wcale nie jest tak źle. Dobra, w sumie możemy też się porozglądać na jakąś pracę sprzątania. Chociaż widzowie, możemy kiedyś zrobić własną firmę taką sprzątania. E, dobra. No widzowie, jest taka sprawa. Już, z, już od następnego odcinka, albo to powiem na sam koniec, to będą takie informacje. To się dowiecie i to będą jednocześnie przykre, a jednocześnie dobre sytuacje. Znaczy finansowo nasze, bo ale bardziej będziemy iść plusami. Dobra, w sumie widzowie. Dzisiaj nie mam zbytnio nic do roboty, więc możemy poszukać jakieś sprzątania. No, jakaś impreza podobno tutaj mamy posprzątać. No to tak. Trzy dyszki to można posprzątać, mi to nie robi problemu wielkiego. Trzy dyszki. Tak. Przy okazji muzeum trochę pozwiedzamy. Taki budynek kiedyś mieć, o bo. Dobra, widzowie. I tutaj zarabiamy. Tutaj mamy sześćdziesiąt złotych. No to są luksusy, widzowie, to są luksusy. No dobra, widzowie. Dzisiaj w sumie jakiś długi nie będzie odcinek. W sumie możemy dzisiaj gdzieś wskoczyć. Ale nie mamy zbytnio też gdzie. Dobra, widzowie. To możemy w sumie wstąpić do już... Możemy w sumie, w sumie wstąpić na szybko, na, na zakupki. Wstąpię sobie szybko na zakupki. A w następnym jeszcze zaliczymy sobie siłkę szybko.
Dobra, trochę tego wzięliśmy. Już pan to kasuje. I za zakupki wyszło cztery dyszki. Dobra. Cztery dyszki, widzowie. To to jestem z tego bardzo zadowolony. To nie jest dużo, ale też nie jest to mało. Dobra. Z takich informacji to chcę wam przekazać, widzowie. O, już od następnego odcinka będziemy mieć wiadomo, w następnym, w następnym odcinku będziemy mieć wolne. Ale jak wrócimy już do pracy, będzie podwyż-, podwyżka. Uwaga, uwaga. sto złotych będziemy zarabiać. Ale minus jest tego taki, że podnieśli nam motel i płacimy teraz dwie dyszki. Więc to już wszystko od następnego odcinka. I widzowie, już za niedługo szykujcie się, bo będzie się działo. I chciałbym wam przypomnieć, że zbieramy cały czas na kłada i mamy już zapłacone, licząc z tym odcinkiem, to mam zapłacone już dwa dni, czyli zostało jeszcze nam jeden dzień opłacenia tego i będziemy mieć kłada. Mm, kłada, dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w następnym materiale.